Zapraszam na kupony i analizy.
Partnerami kanału Ograć Bukmachera został BetCris, a także niezmiennie jest Forbet Zakłady Bukmacherskie. Także mamy nowego partnera kanału. A teraz przejdźmy do jednych z nowych promocji właśnie w BetCris. Dzisiaj chciałem omówić kolejną promocję w BetCris. Także macie free bet do dwustu złotych na start. Także jeżeli ktoś nie ma konta w BetCris, a chce otrzymać free bet dwieście złotych, bardzo prosto to otrzymać. Co trzeba robić? Po prostu założyć konto i zagrać kupon za czterysta złotych. Wówczas dostajecie free bet dwieście złotych. Możecie też mniej dostać, jeżeli zagracie za dwieście złotych, adekwatnie dostaniecie sto złotych. Tak to działa, że dostajecie pięćdziesiąt procent pierwszego zakładu w formie free betu. Nieważne, czy zakład, zakład będzie wygrany, czy przegrany, macie po prostu free bet. Warunek jest taki, że musicie postawić kupon z minimalnym kursem jeden osiemdziesiąt i wówczas macie free bet do wykorzystania w BetCris. Także polecam tą promocję. Jeżeli ktoś nie ma konta, link do rejestracji będzie w komentarzu pod filmem, w komentarzu pod filmem, także zachęcam. No hej, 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 witam w poniedziałek. Dzisiaj będzie dodatkowy konkurs od BetCris. Trzy osoby wygrywają po dwadzieścia złotych, bo niestety w piątek nikt nie wygrał konkursu, także dzisiaj będzie powtórka tego konkursu. Mam nadzieję, że ktoś w końcu wygra te dwadzieścia złotych od BetCris. Ale najpierw podsumujmy, co było ostatnio. Progresja ładnie siadła w piątek. No wczoraj y, ta nasza weekendowa taśma troszkę y, brakowało dwóch bramek. Strasburg no niestety tylko jeden zero, no i Juventus z Atalantą jeden jeden, także był lepszym typem, było lepszym typem B T T S, tak jak wspominałem na filmie. No ale cóż, gramy dalej. No i co? Lecimy progresję jedenastą, próg pierwszy i zaczniemy od tego dodatkowego konkursu od BetCris. Trzy osoby wygrywają dwadzieścia złotych, przypominam. Co trzeba robić? No to, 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 to co zwykle w piątki, ale dzisiaj będzie to samo. Także wyjątkowo w poniedziałek. Oczywiście zasubskrybować ten kanał, dać łapkę w górę w komentarzu. W komentarzu wytypować dokładną liczbę, po prostu ilość, jaka padnie w meczu żółtych kartek, w meczu Spezia Fiorentina. Kto trafi dokładną ilość żółtych kartek, wygrywa dwadzieścia złotych od BetCris. Oczywiście trzy pierwsze osoby wygrywają, mam nadzieję, że w końcu traficie. Ja tutaj też typuję to na kuponie, mam nadzieję, że kupon wejdzie. No i co? Lecimy z naszą progresją. Próg pierwszy. Fajnie nam ostatnio wchodzą te progresje.
A jeżeli oczywiście nie macie konta, chcecie też wziąć udział w konkursie, linki do rejestracji w komentarzach pod filmem i do Betcris, i do Forbet, bo Forbet konkursy są w sobotę i niedzielę. Dobra, to tyle z ogłoszeń parafialnych. Lecimy z progresją. Pierwszy typ, jaki wybrałem, Spezia Fiorentina i ja właśnie tutaj typuję powyżej pięciu i pół kartek. Yy, oczywiście, jeżeli czerwona, to mam tutaj liczone jako dwa. Wytypujecie w komentarzu tylko żółtych kartek. Czerwona się nie liczy u Was w konkursie. Ale ja typuję powyżej pięciu i pół, jak to widzę. Ostatnio mecze Spezii pięć na pięć, sześć kartek było. Oczywiście w meczach z, z rywalami Fiorentiny cztery na pięć padało sześć kartek, także yy, ma to rację bytu. Często właśnie pada w meczach Spezii czerwona, czerwone kartki padają. Yy, ma to właśnie yy, na skutek tego, że walczyli o wyjście z tego miejsca, yy, no mniej miejsce po prostu spadkowe. We Włoszech teraz już są trzy pozycje nad strefą spadkową, także super ostatnia forma Spezii, trzy zwycięstwa i remis. Fiorentina, no sinusoida, raz wygrana, raz przegrana, odkąd nie mają Vlachowicza, to tak grają, no tak na pół gwizdka, może być trochę ciężko, to już nie jest ta Fiorentina z początku sezonu tak fenomenalnie grająca. Ja tutaj typuję po prostu w kartki, nie wiem co to będzie za wynik, moim zdaniem jakiś jeden jeden, Fiorentina raczej tego nie wygra, ale zobaczymy. Ja idę po prostu w kartki. Wy także w konkursie macie do typowania kartki. Oczywiście też login dodawajcie od Betcris. Drugie spotkanie Mallorca Athletic Bilbao. No i tutaj idę w stronę Athletic Bilbao. Ostatnio bardzo dobra forma. Na dziesięć ostatnich spotkań tylko raz przegrali to z Realem Madryt, ale im się odgryźli, bo w pucharze pokonali Real Madryt. Że no tak naprawdę można powiedzieć, że wszystkich ostatnio pokonują. No zdarzają się remisy, ale raczej bramkowe. I właśnie idę w ten typ, że remis lub Athletic Bilbao i powyżej półtora gola. Najbardziej się boję o to półtora gola, może być zero zero, ale Mallorca musi walczyć. Mają jedno miejsce tylko nad strefą spadkową. Athletic Bilbao walczy o top cztery w Hiszpanii i moim zdaniem właśnie pójdę w stronę faworyta dla mnie. Athletic Bilbao powinno to wziąć. Jakieś dwa zero, dwa jeden, może jeden jeden i typ będzie super na zielono. Prawie jeden dziewięćdziesiąt, warto skorzystać moim zdaniem. Ja to biorę. To tyle na dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia, udanych kuponów, zieloności i bierzcie sobie udział w konkursie od Betcris. Taki dodatkowy. Mam nadzieję, że wygracie, bo ja będę musiał robić jeszcze we wtorek, jeżeli nikt nie trafi znowu żółtych kartek. Elo, widzimy się jutro z progresją.